Standardowe rozpoznanie, 3 otwory 4-metrowe. Działka mieści się na tyłach dłużej istniejącego budynku i od północy mamy tutaj spory spadek w morfologii. I jedziemy na miejsce.
I tu mamy odwiercony otwór numer 1. Tutaj dwójeczka. Jesteśmy przy otworze numer 3. Oczywiście jak zwykle zagadałem się z inwestorem, zapomniałem nagrać pierwszego metra, no ale nic ciekawego nie było. Był nasyp do 80 cm, 10 cm nawodnionych piasków i od 80 cm ta właśnie glina pylasta zwięzła. Podobnie w pozostałych otworach, z tym, że tam nie było nasypu, a piaski wyżej. Tutaj mamy glinę pylastą zwięzłą, przewarstwioną iłem do drugiego metra. Jest to punktowo wilgotne, 3 do maksymalnie 5 wałeczków. Stan twardoplastyczny. Jedziemy głębiej. I metr w dół na 2,10 kończy się glina pylasta zwięzła, a wchodzimy tutaj w utwory. W przeważającej części jest to ił pylasty przewarstwiony pyłem, o te jaśniejsze warstewki, i gliną pylastą zwięzłą. Tutaj niżej mamy przewarstwienie samym pyłem, a już tutaj od 3,10 jest glina pylasta zwięzła w stanie twardoplastycznym, 3 do 5 wałeczków, przewarstwiona zarówno iłem, jak i pyłem do czwartego metra. Wody gruntowe mamy tutaj na około 80 cm, na około 80 cm. Poziom podobny jak tutaj w stawie. Z tym, że wahania tych wód raczej nie będą zbyt duże, gdyż tam mamy dolinę i ta woda stosunkowo szybko będzie nam tam uciekać do tej dolinki. Co we wszystkich trzech otworach mieliśmy bardzo podobne profile. To różnice polegały w sumie tylko na tej warstwie iłów. One sięgały do 2,90, tutaj się kończą na 2,60. No ale to tam niuanse. I tak tu od góry masz tą glinę pylastą, ona się zaraz kończy. Tutaj zaczyna nam się w przeważającej części ił przewarstwiony pyłem i gliną pylastą zwięzłą, ale maks 3 wałeczki. I tak do 2,90. I tu jest dużo już przewarstwień pylastych i ilastych w glinie pylastej zwięzłym. Zwięzłej maks do 5 wałeczków, ale są też takie przemazy dużo bardziej wilgotne. No to te wychodzą właśnie na 5.
No, grunt nie jest najlepszy, ale za to warstwy są równomiernie rozłożone, jednakowej miąższości, jednakowych stanów. Woda wysoko, także wskazana jest tutaj płyta fundamentowa.